Siema, siemaneczko, tu bocikbs i dzisiaj odblokowujemy i robimy teścik nowego zadymiarza, mianowicie miny, a ja już ją odblokowuję <clears throat> za kredyty. I teraz został mi ostatni ten, ta, ta ultra legendarna. Yy, a więc tak, mamy na samym dole. Mina. Jest. Yy, rzadkość, tak jak mam zawsze. I co, lecimy teścik na nokauciku. Zero pucharków. Lecimy. Okej. Mm. A i chciałbym was poinformować, że filmiki będą raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu. Wow, oj, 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 fajnie. Ona ma takie dasze. Ma też bardzo fajną emotkę. Bardzo szybko można lecieć. Dobra, teraz spróbuję ją, ją na solo. Jest gra solo. Lecimy. Lecimy solwencję. Upa, upa, Congo style. I to są wszystko boty, więc się nie muszę o nic martwić. Pędzimy, pędzimy. Daszeczki mam, dasze, dasze mam. Siup, siup, siup. Siup. Tu jest bardzo fajna postać, bo możesz atakować i jednocześnie uciekać. To mnie się bardzo i to bardzo podoba. Siup, siup. A tu, oho, fajna burza. I też to jest fajne, bo możesz bardzo łatwo y, dojechać. A ult? To co robi? Bo w poprzedniej grze tornado daje! O matul, dobra, ja zatrzymuję. Jestem po króciutkiej przerwie. Siup, siup, siup. No, bardzo fajna postać. Mi się podoba, kiedy, kiedy umiesz nią grać. I mamy jeszcze więcej nagród. Rzadki Star Dropik i kolejne sto do Cave. A więc to wszystko w tym odcinku i TikToku. Ja was żegnam, a to był bocikbs, który was żegna. Cześć!